Cześć, witajcie, tu Weronika Broilo, witam Was na kanale All Things Style. Dziękuję, że jesteście ze mną, bo dzisiaj chcę Wam pokazać najnowszą dostawę na VARJE. VARJE to jest mój second hand online, prowadzę go wyłącznie w sieci, ale również tam umieszczam moje usługi stylizacyjne, jak i kolekcję, którą dla Was stworzyłam, więc wchodźcie tam, szczególnie w piątki o godzinie osiemnastej, kiedy wstawiam dla Was nowości. No i właśnie, te nowości są teraz tutaj za mną z piątku piętnastego listopada. Jest ich dziewięć sztuk, ale tak chcę Wam pokazać troszeczkę bluzeczek, jedną sukienkę, tak troszkę skromniej w krojach, bo mimo że mamy sezon jesienno-zimowy, to wiele już marynarek wstawiłam ostatnio na stronę i też niektóre płaszcze, ale dużo płaszczy pojawi się, słuchajcie, na targach vintage, które odbędą się w najbliższą sobotę szesnastego listopada oraz niedzielę siedemnastego. szesnasty siedemnasty listopad to jest data targów vintage odbywających się w Warszawie w Elektrowni Powiśle, więc bardzo serdecznie Was zapraszam, dlatego że będziemy tam. VARJE będzie miało swoje, swoje stoisko na poziomie minus jeden, więc wchodźcie tam, zobaczycie tam mnie na miejscu wraz z moim przyjacielem Maxem, którego nie ma dzisiaj na filmiku niestety, ale będziemy tam razem Wam pokazywać nasz asortyment, więc bardzo się z tego cieszę, słuchajcie, bo to będzie nasz pierwszy raz na takich targach, a jednak pokazuję Wam niejednokrotnie na filmikach, jak stylizuję te nowości i też promuję ten rodzaj przyzwyczajeń konsumenckich na tym kanale. Moda zrównoważona, moda z vintage, second handów to jest coś, co jest mi bardzo bliskie, to jest coś, na czym opieram od początku moją pasję do mody i y, uwielbiam wzorować się modą światową z wybiegów od wszelakich projektantów i marek, szukać po prostu w budżecie alternatywne rozwiązania, jak kupić rzeczy taniej, ale żeby wyglądały świetnie, jak wyglądać jak milion dolców bez wydawania wielkich kwot. W tym też rzecz i nawet na VARJE sugeruję Wam ceny, które są bardzo konkurencyjne na rynku vintage, szczególnie online, dlatego że wiele sklepów po prostu jest bardzo drogich. Rzeczy z drugiej ręki można znaleźć w dobrych cenach, ale też y, ta selekcja jest przeze mnie i przez mojego przyjaciela dla Was tworzona, abyście miały takie rzeczy, dostęp do tej wizji, która siedzi w mojej głowie i aby te rzeczy były ponadczasowe i y, naprawdę ciekawsze. Ja wiem, że nawet chodząc po lumpeksach wiele razy się spotykam z tym, że ciężko jest kobietom szukać czasami rzeczy, które bez wizji w głowie nie nabiorą charakteru. Jak nie wiemy, jak je założyć, to żadna rzecz, niezależnie jak jest ładna, nie będzie błyszczeć. Więc ja staram się w tych filmikach pokazywać Wam, jak bym osobiście te rzeczy założyła. Wytypujemy również jedną z tych rzeczy, wisienkę na torcie tak zwaną, czyli przeze mnie jako taką najbardziej wyjątkową, bym powiedziała. Wszystkie te rzeczy wkomponuję z rzeczami z mojej szafy w stylówkach. Kiedyś początkowo w tych filmikach pokazywałam Wam stylizacje tworzone wyłącznie z asortymentu sklepu, ale stwierdziłam, że fajnie jest pokazywać Wam jednak, jak to wygląda w moich oczach i na co dzień, jakbym te rzeczy założyła w takim właśnie minimalistycznym, ale podkręconym stylu. Tak jak tutaj uwielbiam Wam pokazywać i również moim klientom sugerować, kiedy się z Wami spotykam na sesjach stylistycznych. Więc mamy tu dziewięć sztuk. Tak jak mówiłam wcześniej, jesienno-zimowe rzeczy, a są wspaniałe, pojawią się na targach vintage w ten weekend, szesnastego siedemnastego listopada w Warszawie w Elektrowni Powiśle. Więc bądźcie tam, jeżeli jesteście w okolicy. Jeżeli nie, no to trudno, ale jeżeli też jesteście z Warszawy, to tym bardziej znajdźcie czas, aby tam do nas wpaść. Jeszcze tylko dodam, że w najbliższym czasie, jak już skończę remont mojego biura, więc wszystkie te rzeczy VARJE i to wszystko przeniosę tam, tam będę dla Was tworzyć content i stylizację, ale też dodatkowo nie tylko filmy, ale również wszystkie produkty, jakie będziecie widzieć na VARJE, będą pokazywane już na sylwetce, bo wiem, że niejednokrotnie któraś z Was mówiła właśnie, że lepiej by było zobaczyć te produkty na kimś i tak też będzie. Na razie bardzo się cieszę, że mogę wrócić do tego filmiku, bo już długo nie było lumpeksowej stylizacji z VARJE, więc zaczynamy z pierwszą rzeczą. Początek chcę Wam pokazać piękną spódnicę satynową w takim rdzawo-złotym kolorze, ale takim bledszym, więc jest to bardziej takie wpadające w beż, ale piękna tekstura tej spódnicy. To jest w ogóle dosyć malutki rozmiar, mimo że tutaj pisze jest M, na metce to mamy, powiedziałabym tak między trzydzieści sześć a trzydzieści osiem, więc to jest na bardzo wąską talię, ale coś pięknego. Tak do połowy łydki, zauważcie ten kolor w ogóle, jak on się mieni. Piękna rzecz, szczególnie teraz na ten sezon, żeby założyć z swetrem, z grubszym swetrem czy z bluzą, dodać właśnie takiego kontrastu, cała czarna bluza czy beżowy sweter. Tonalnie możemy się ubrać, czyli właśnie założyć taki beżowy sweter, do tego beżowe kozaki na obcasie lub takie trapery, jeśli macie, to pięknie by wyglądało. I jakiś płaszcz obszerny, beżowy, czy puffer biały, tak, puchowa kurtka, to też by wyglądało świetnie. Czy też możemy połączyć właśnie z błękitną koszulą, by wyglądało pięknie, czy z czernią, z golfem cienkim, czarnym. Więc ta spódnica jest naprawdę genialna, polecam ją. Jedyne co, to z tyłu mamy taki zaczep metalowy, zauważcie. Brakuje tutaj takiego zaczepku, więc może nawet to wymienić jako guzik. Też to w opisie zasugeruję. Myślę, że byłoby łatwiej po prostu z tego guzik zrobić, więc albo same, albo u krawcowej możecie to ogarnąć. No ale uważam, że to jest tak ponadczasowa rzecz i tak w pięknym kolorze, że myślę, że wiele, wiele sposobów na to byśmy wymyśliły, aby to założyć, szczególnie na wiosnę, lato też, do sandałków na obcasie, do japonek. No, rzecz, którą zdecydowanie można nosić całorocznie, nawet zimą, słuchajcie, nawet zimą, czy do płaszcza puchowego, czy do puferki, do ciepłych kozaków, rajstop, do swetra, tak jak mówiłam wcześniej. No, Uwielbiam. I ta długość spódnic. Ta długość spódnic, słuchajcie, taka midi za kolano, do połowy łydki, a nawet maxi. Przez ostatnie dwa trzy lata pokochałam na nowo, można powiedzieć, bo częściej sięgam teraz po takie dłuższe niż kiedyś. Miniówki oczywiście są fajne, nawet do rajstop, jak założymy właśnie trapery, czy właśnie do obcasów oczywiście, ale częściej sięgam po miniówki właśnie na jakieś wyjścia, czy do knajpy, czy do kina, gdzieś tam idę, to, to tak, ale na co dzień jednak sięgam po właśnie ten krój i tą długość, więc mogę szczerze Wam polecić, że to jest coś, co gwarantuję, że będziecie nosić bardzo dużo. Teraz nieco ciekawy temat, bo mam tutaj różowe spodnie, słuchajcie, które x czasu temu pokazywałam Wam na jakimś filmiku, ale jakoś się wydarzyło, że nie trafiły na stronę sklepu. Dziwne, nie wiem jak to się stało, ale <laughs> jakoś zaginęły w akcji, że tak powiem. Więc po prostu pokażę Wam nową stylizację z tymi różowymi spodniami i tym razem już może bardziej w klimacie właśnie jesienno-zimowym. Trafią teraz na sklep do sprzedaży. Nie wiem, jak to się stało wtedy. Wtedy pokazywałam Wam, zdaje się, z czarnym t-shirtem z logiem Nike'a tutaj białym i do białych czółenek, chyba jakoś tak to było. Jeżeli pamiętacie, dajcie mi znać. Tym razem zrobimy to tak, aby było już w troszkę innym klimacie. Chodzi o takie, słuchajcie, bawełniane, różowe spodnie. I dla tych, co oglądali ostatnio mój film, co przywiozłam ze, ze Sztokholmu, tam y, znalazłam dwie pary jeansów. Jedne bardzo takie blado, beżowe, wpadające w róż, a drugie różowe jeansy. I powiem Wam szczerze, że nawet ostatnio jak dużo mówię o czerwonym kolorze, tak też różowy, czy błękitny, czy zielony. To są takie kolory, które do minimalizmu bardzo fajnie jest wdrożyć. Tego rodzaju spodnie, słuchajcie, proste, bawełniane, bardzo fajny, przyjemny materiał. Trochę krój ale jeansy, ale bawełna, więc bardzo cienkie są. Chociaż nie prześwitujące, więc super. Mają kieszenie z przodu, dwie kieszonki z tyłu, takie incognito trochę. Sweden, design in Sweden, więc ze Szwecji. Na pewno ktoś by się na nie skusił, bo nie bójmy się takich kolorów, słuchajcie, na jesień, zima również. To nie jest tak, że jest taki różowaty kolorek wesoły tylko na wiosnę i lato. Możemy to fajnie założyć na sezon chłodniejszy, różowe. I taki kolor jest świetny, słuchajcie, do obszernej marynarki, na przykład czarnej, tak? Nawet jak idziemy właśnie gdzieś na jakieś wyjście, troszkę bardziej błyszczący top z jakąś błyszczącą nitką czarny i na to czarną marynarkę i do tych spodni, jakieś kozaki do tego. I już po prostu mamy taki pop of color tak zwany. Jak ja osobiście nie lubię się ubierać, ani też nie doradzam klientom, żeby tutaj nosili kolory takie, które się po prostu gryzą. Tak uważam, że kolor ma tą moc, który fajnie może przełamać stylizację. Więc czy to w dodatkach typu buty, torebka, czy właśnie jako takie spodnie. Możemy założyć do białego t-shirtu wiosną, słuchajcie, do białych butów z zapiętkiem na obcasie, to by wyglądało świetnie. Przełamać to jakąś torebką beżową czy srebrną. Jest wiele, wiele opcji. O ile na pierwszy rzut oka się wydaje, że to jest taki ciężki kolor do stylizacji, wbrew pozorom wcale nie jest.
ciężki. Polecam Wam te spodnie, bo są klasyczne. Można też tutaj przywinąć klasyczny pasek czarny, tak jak ostatnio Wam pokazywałam ze Sztokholmu, który przywiozłam. Zwyczajny, czarny, skórzany, z taką klasyczną klamrą. Jak najbardziej uważam, to są spodnie, które by były noszone. I mówi się teraz, że niby wracamy do rurek, do takich, wiecie, przylegających do nogi, czy jeansów, czy materiałowych spodni. Okej, no, no może trochę tak, ale ja i tak jestem fanką szerokiej nogawki, takiej mom jeans, typu prosta nogawka, uważam, że jest najlepsza z wyższym stanem, a jeśli chodzi o materiałowe spodnie, to wolę te szersze, ale z tymi naprawdę możemy zadziałać tutaj coś ciekawego. A propos bluzek z błyszczącą nitką, mam tutaj dla Was coś takiego. I to, co mi się tu bardzo spodobało z tą bluzką, słuchajcie, to to, że jest na poduszkach, to, że to tak jakby była na podszewce dosłownie, bo mamy jakby drugą, drugą warstwę takiego przezroczystego materiału pod spodem. E, rozmiar czterdzieści sześć, ale z tymi rozmiarami, tak jak nieraz mówię, to jest coś, co bym sama założyła, a noszę tak zazwyczaj około trzydziestu ośmiu, rozmiar czterdzieści, zależy. No to zobaczcie, to może być jako taki oversize krój, więc nawet trzydzieści sześć ktoś, kto nosi trzydzieści sześć w większości marek, też by to mógł założyć. Więc mamy tutaj, zobaczcie, taki wzór i przeplatanie takiej właśnie błyszczącej nitki. Bardzo elegancka rzecz. Podoba mi się, że jest y, totalny prześwit w rękawach. Puścić to luzem do jeansów jakichkolwiek, czy do białych, czy do niebieskich, do właśnie spódnicy satynowej, tak jak pokazywałam Wam przed chwilą. Więc to nawet byłby świetny look do kozaków lakierowanych na przykład. E, na to zarzucić skórzaną kurtkę, czy płaszcz obszerny. To jest coś ciekawszego, po prostu alternatywa do naszych takich, do których jesteśmy przyzwyczajone, t-shirtów. Więc fajnie jest czasami zamienić ten t-shirt na coś bardziej eleganckiego jednak. Ja osobiście, o ile wiem, jak ponadczasowy t-shirt potrafi być, to na co dzień nie sięgam tak często po zwyczajne t-shirty typu białe czy szare, czy czarne. Częściej właśnie szukam czegoś bardziej ciekawszego, bo od razu uniesie stylizację troszeczkę do poziom wyżej i będziemy bardziej wyglądały na takie dopracowane, niż gdybym założyła zwyczajny bawełniany t-shirt czarny, tak? Więc polecam Wam tego typu bluzki. Z tyłu mamy suwaczek. Bardzo elegancka rzecz, całoroczna. Zdecydowanie pod to też możemy założyć wszelakie cienkie golfy, szczególnie na ten sezon teraz zawsze polecam właśnie sięgać po golfy jesienią, więc czy szary, czy biały, czy czarny pod to też by wyglądał świetnie. Czerwony na przykład, też mega. A propos bluzek, tutaj mamy kolejną, tym razem coś, co mam w swojej szafie w wielu różnych odsłonach i też nieraz mówię, że połączenie bieli i czerni to jest to, po co powinniśmy sięgać Naprawdę też niezależnie od sezonu. No i też powiem szczerze, że bardzo lubię to połączenie w strojach kąpielowych, więc jeżeli to jest na przykład strój kąpielowy jednoczęściowy czy bikini z takim kontrastem. Pokazywałam Wam kiedyś takie bikini w filmiku ze współpracy z marką Berlook, więc Wam tutaj wklejam dla tych, co nie widzieli. No ale tak, to jest bawełniany top, po prostu taki podkoszulek, bokserka z lamówką białą wokół. Wygodna rzecz, ale słuchajcie, wystarczy to założyć pod marynarkę, tak jak na przykład dzisiaj mam, patrzcie. Do tego lniane, beżowe, szerokie spodnie wiosną, jakieś klapki czy mule tak zwane, słuchajcie, zabudowane buty z płaską podeszwą, tył otwarty. No to to by wyglądało sztos, tak? Po prostu na takie topy wystarczy założyć jakąkolwiek marynarkę i mamy już zestaw gotowy. I niezależnie wtedy, czy zakładamy spodenki z tym, czy zakładamy jakieś ekoskóry, czy skórzane spodnie, czy szersze satynowe spodnie też by grały. Po prostu coś ciekawszego niż zwyczajny biały top czy czarny. Ta kombinacja kolorystyczna w minimalizmie zawsze, zawsze będzie grała w stylówkach. Więc niezależnie, czy zakładamy to do białej, szerokiej spódnicy maxi na przykład, czy latem właśnie do shortów, czy nawet teraz zakładając na golf, na koszulę, też mogłaby stanowić kontrast. Prosta rzecz, a jednocześnie nie taka banalna, więc naprawdę fajne. No i tutaj trzymamy się tej kolorystyki, mamy w bieli, słuchajcie, denim kurteczkę, czyli jeansową białą kurtkę. W sezonie, jaki mamy teraz, czyli na jesień, zima, to co bym Wam proponowała robić, to zapinać wszystkie guziki, traktować takie kurteczki lekkie jeansowe jako nasza koszula pod płaszcz. To jest genialne w ogóle, jakby ktoś założył czarny płaszcz, taki wełniany, obszerny czy granatowy, a pod to taką właśnie kurteczkę zapiętą pod szyję. I wtedy mamy tą grubość materiału, tą grę taką, słuchajcie, teksturami. To naprawdę nada charakteru. I też zachęcam do miksowania tego typu właśnie materiałów cięższych z czymś lżejszym, o czym wiele razy mówię, więc możemy mieć taką jakąś szyfonową spódnicę do tego, możemy mieć lżejsze spodnie, tak jak mówiłam przed chwilą, satynowe na przykład, to by wyglądało mega. No i oczywiście full denim też możemy zrobić, polecam Wam stylizację pełną z jeansu, czyli mamy jeansowe spodnie plus taką kurteczkę w podobnym odcieniu, to też zawsze będzie fajnie grało. Nawet możemy założyć tą bluzkę czy czarną, którą widzieliście wcześniej, tą z krótkim rękawem albo tą pod spodem, słuchajcie, białe jeansy do tego, przełamać to trochę tym topem, założyć jakąś czarną torebkę i buty i też byłby fajny zestaw. Przełamując na przykład płaszczem brązowym albo granatowym, tak? Żeby już też odejść od tej czerni, możemy dorzucić tutaj jeszcze jeden kolor typu właśnie granat, brąz czy kaki, zielony, ciemny płaszcz też by wyglądał świetnie. Polecam Wam tą kurtkę, jest taka obszerniejsza. Mam rozmiar czterdzieści, ale wydaje mi się, że tak od trzydziestu ośmiu do czterdziestu dwóch spokojnie e, myślę, że to by grało. E, widzę, że coś tu było troszeczkę obcinane, jest takie chropowate, Postrzępiony tutaj przy szwach, ale to nie szkodzi, bo dodaje naprawdę uroku. I oryginalnie z Reserved, zarówno na teraz, jak i może stanowić po prostu kurteczkę na jakąkolwiek sukienkę czy top na wiosnę, lato. A propos lata, to też sięgnę tutaj po lekki materiał, który zresztą też uwielbiam do warstwowania na chłodniejsze dni. Więc mimo, że tu mamy taką bawełnę a la len, teksturę tej sukienki maxi, zauważcie, z taką oto klamerką słomianą, to i tak możecie, słuchajcie, to założyć na koszulę na przykład białą z dużymi mankietami i do tego jakieś kozaki a la kowbojki. Nadać taki boho styl na jesień też byłoby super, więc nie bójmy się sięgać po takie lekkie kiecki letnie, nawet teraz. Więc zdecydowanie bym to teraz założyła do kowbojek białych, które mam, na koszulę, na sweter, na golf, jakikolwiek long sleeve, czyli bluzka z długim rękawem i już mamy zestaw. Wystarczy rajstopy do tego założyć, jakiś płaszcz czy kurtkę i mamy zestaw. Wiele razy mówię o tym, żeby nie kategoryzować swojej garderoby wedle sezonów, mieć dostęp do takich rzeczy, które naprawdę całorocznie możemy własną inwencją stworzyć ciekawe stylizacje. Ta maxi sukienka czarna jest tego przykładem, zarówno do klapek i do sandałków na obcasie latem, wiosną, do takich kurtek, jak widziałyście przed chwilą, do tego baletki w czubek kwadratowy na przykład, albo sandałki na obcasie, albo czółenka właśnie z zapiętkiem z tyłu. A jesienią po prostu pod płaszcz i wtedy mamy wystający fajny taki duży materiał, albo właśnie warstwować na bluzki, na golfy, na koszulę. Oczywiście troszkę tej czerwieni pokażę, do której wiele razy wracam ostatnio. Kilka stylizacji w Sztokholmie tworzyłam na moim Instagramie ostatnio, używając tego koloru, więc jak jeżeli jeszcze nie odwiedzałyście mój Instagram, zapraszam, wbroilo, to jest adres mojego profilu, więc wchodźcie i tam niedługo umieszczę nowe stylizacje zupełnie, których tutaj nie widzicie, dlatego warto mnie tam śledzić, bo będzie troszeczkę inny content niż tutaj. Ale co? Mamy taki top, zobaczcie, piękny satynowy materiał. Jest to oryginalnie z Next, mam sentyment do tej firmy, dlatego że kiedyś pracowałam nad ich kolekcjami dla dziewczynek i dla chłopców pod względem właśnie produkcyjnym, nadzorowałam produkcję, więc to było naprawdę ciekawe. E, mieszkając w Anglii po mojej magisterce z międzynarodowego biznesu modowego, to słuchajcie, się zatrudniłam w firmie, która produkowała te ubrania dla takich wielkich firm jak Next na Anglię. No i nadzorując to, wiele się nauczyłam o tworzeniu właśnie sampli, z technologią odzieży pracowałam bardzo blisko na co dzień, więc ta praca też umożliwiła mi niejednokrotne wiele razy wycieczki do głównej siedziby Next, która się znajduje w Leicester, więc to było też bardzo ciekawe. No ale tak, tu mamy taki top, który na pewno moja mama by założyła bardzo chętnie. To jest coś, co uważam właśnie dla kobiet tak Koło sześćdziesiątki szczególnie jest bardzo fajne. To, co mi się tutaj podoba właśnie, że do jakichkolwiek spodni, czy szerszych, czy takich bardziej siedem ósmych węższych, cokolwiek Wam pasuje, będzie grało, więc to jest taka łatwa bluzka do założenia latem. To, co mi się szczególnie podoba, to jest ten knot tutaj, zauważcie, ten supeł z przodu robi robotę, bo gdyby to było po prostu takie flat i zwykłe, bez żadnego tutaj manewru, no to taka prosta bluzeczka, tak? A tutaj to nam robi robotę, to jest nawiązanie do marki Proenza Schouler, którą uwielbiam, od której też mam piękną torebkę drawstring też w tym kolorze i też o tej marce zrobię dla Was filmik stylizacji z wybiegów koniecznie, bo bardzo do mnie przemawia ta estetyka. E, mam jedne też mule właśnie, takie klapki zabudowane, obszerne, takie beżowe, które są w drodze, też od tej marki, więc też Wam je pokażę na filmie, e, więc, e, też od Proenza Schouler, więc też Wam je pokażę. Ale tutaj kolor, krój jest po prostu piękny. To też możemy założyć, słuchajcie, i na koszulę, i na golf w aktualnym sezonie, ale również właśnie wiosną i latem. Tu mamy guziczek z tyłu, zauważcie. Myślę, że ktoś będzie bardzo zadowolony z tej koszulki. Polecam, szczególnie dla koloru i dla tego kroju. Następnie już przedostatnia rzecz, coś, co może dla niektórych się wydawać jak taka dłuższa piżamka, ale powiem Wam szczerze, że o ile rzadko sięgam po, y, koszulki właśnie z jakimś logiem drużyny amerykańskiej, czy z logiem zespołu rockowego, no to kiedyś sięgałam częściej, powiem Wam, niż teraz. E, Kiedyś miałam właśnie i Iron Maiden, i miałam A C D C, i Metallica. Teraz jakoś od tego odeszłam, ale dalej podoba mi się koncept, jak ktoś to zakłada właśnie załóżmy z satynową spódnicą wykończoną koronką, do tego ramoneska, kurtka ciężka, czarna, skórzana i właśnie ten t-shirt taki z logiem zespołu czy z logiem drużyny. No i tutaj jest taka koszulka, słuchajcie, że jeżeli ktoś lubi ten vibe, taki klimat, to będzie dziesięć na dziesięć, bo jej kolor burgundowy, który teraz wpasowuje się świetnie w trendy. Tu mamy Panthers, Panthers National Football League, więc taki mamy tutaj futbol amerykański, logo drużyny. To oryginalnie jest Missguided koszulka, jest bardzo długa i to też nie jest taki zamknięty fason jak sukienka, tylko mamy tutaj duże takie wycięcia. To do leginsów, do tego możecie założyć jakieś trapery, kozaki płaskie właśnie, czy na obcasie. Będzie stanowiło bardzo ciekawy element. I też pod to możemy założyć golfik, albo samo w sobie właśnie z jakąś lekką kurtką, czy płaszczykiem, czy z trenczem, z prochowcem, albo ze skórzaną kurtką właśnie wiosną bardziej. Czy po domu nawet, do, jako taki loungewear. Mamy, jeżeli mamy jakieś leginsy z dzianiny, szersze dołem, też by wyglądały świetnie z tym. I jakieś klapki typu Birkenstock, Bostony od Birkenstock też by wyglądały świetnie do tego. Więc wydaje mi się, że na pewno ktoś byłby z tego zadowolony, bo i kolor, i rodzaj loga nie jest taki krzyczący za bardzo, fajnie wygląda dla oka, a dodaje czegoś stylizacji, więc tutaj zdecydowanie można było jakieś beżowe też szersze spodnie założyć do tego, jakoś tak przełamać tą stylizację, czy jakiś łańcuch tutaj dać na szyję. Więc aż się prosi, żeby ktoś tutaj wykombinował ten burgundowy kolor na swój sposób. Bardzo polecam Wam tą koszulkę. Jest nietuzinkowa pod względem tego, że jest właśnie tak bardzo długa I z tym wycięciem, i z tym logiem. No i jedna odzież wierzchnia nam się trafiła. Mamy tutaj dwutonowy płaszczyk, krótki. Jakiegoś czasu też widuję właśnie zarówno na Instagramie i na różnych takich portalach modowych, że ten krój takiego krótszego prochowca sięgającego nam do połowy pupy wraca. No i tu jest taka specyficzna sprawa, bo osobiście uważam, że ten krój najlepiej wygląda z dłuższą spódnicą, na przykład satynową, czy z jeansami, takie mom jeans, właśnie prosta nogawka i wtedy właśnie jakieś botki na obcasie do tego w czub. Więc jest pewien taki klimat i zestaw, który najlepiej pasuje do tego rodzaju odzieży wierzchniej. Nie ukrywam, że też dłuższe są łatwiejsze do stylizacji, ale jednak tutaj bardzo mnie urzekło to, że to jest dwurzędowe, to, że mamy ze sztucznego futerka kołnierz, jak i wykończenie rękawów. I to jest bardzo taki porządny materiał beżowy, słuchajcie, ciężki, lekko prążkowany. Wymaga odświeżenia w pralni chemicznej, chociaż tu nie jest jakieś coś zniszczone, tylko takie lekkie jakby, zobaczcie, może tu widać czy nie widać, o, takie coś, lekkie takie tylko zabrudzenia, które zejdą na sto procent w pralni chemicznej, więc jeżeli któraś z Was się na to skusi, to tylko zanieść właśnie na jedno pranie i będzie jak nówka sztuka. To jest marki Wallis, ósemka, ósemka, czyli tak jak na nasze czterdziestka, tak? Ósemka angielska. Szczerze Wam polecam, na podszewce jest też pasek, żeby owinąć się w talii, więc jest to bardzo elegancka rzecz. Możemy założyć właśnie i leginsy, i szersze spodnie, i kozaki do tego, bo wiele razy jest tak, że mm, widuję tego typu płaszcze z futerkiem sztucznym, wykończeniem, ale to zawsze jest takie trochę takie matrona, trochę jakbyśmy wzięły ze strychu babci, a tu to jest naprawdę z klasą, więc yy, zaciekawiło mnie, że właśnie jest ten jasny beż, co jest rzadkim połączeniem kolorystycznym. No oczywiście wiecie, że beż i czerń to tutaj yy, bez zastanowienia. No i oczywiście też kilka innych osób się na to czaiło, jak to znalazłam. Bywa tak, że w lumpeksach coś biorę i yy, ktoś podchodzi, patrzy, pani to bierze na pewno. No wiele razy tak mam, bo pewnie też ludzie się dziwią, czemu aż taką ilość przy sobie trzymam tych zebranych rzeczy. Zawsze robię taką rewizję, tak? Po tym jak szukam dla Was, selekcjonuję na VARJE, to tak przeglądam, odwieszam i jakby liczę i co wzięłam i co na pewno biorę, a z czego może zrezygnuję i w tym momencie zawsze jakiś tam gapiacz się <laughs> trafi. No, ale to jest okej, to jest okej, to tylko świadczy o tym, że na przykład ktoś widzi tą samą rzecz na wieszaku, a nie sięgnie po nią. I to jest dla mnie też ciekawe, że jak na przykład trzy różne osoby by patrzyły na te same rzeczy, może tylko jedna z nich by po to sięgnęła, ale jak widzimy coś, jak ktoś inny tą rzecz trzyma, widzimy u kogoś innego, to od razu już też widzimy tą rzecz w innym świetle, więc coś w tym jest. No i to był taki przykład, właśnie to znalazłam, że inne osoby dopiero zauważyły, jak podniosłam. Tak? Tutaj mamy lekkie wycięcia po bokach, kieszonki również dosyć głębokie z przodu, bardzo fajna, ponadczasowa rzecz.
To już wszystko, jeśli chodzi o dostawę na piątek, piętnastego listopada. Te rzeczy nie jestem pewna, czy się w ogóle pojawią na targach, ale mam dodatkowe jesienno-zimowe, które chcę Wam tam pokazać. Jeśli coś z tego zostanie, to trafi na stronę. Jeżeli oczywiście macie czas, to wspominam raz jeszcze, że przychodźcie, wpadajcie. Chętnie bym Was poznała, ale również żebyście zobaczyły towar, który przywiozę. Wpadajcie w ten weekend na targi w Elektrowni Powiśle. E, więc tyle, jeśli chodzi o nasze lumpeksowe stylizacje z VARJE. Dajcie mi znać, czy któreś z tych rzeczy Wam wpadła w oko. Oczywiście w piątek w opisie filmiku pojawią się te rzeczy, linki do każdej z nich, więc w najbliższym czasie też tak pomyślałam, że nie tylko zrobimy stylizację z wybiegów o Proenza Schouler, jak i o Acne Studios, bo to są te dwa, które chcę na pewno Wam pokazać w najbliższym czasie. Ale również tak przyszło mi do głowy, że z racji, że w grudniu lecę do Szwajcarii na święta, to też z tego tytułu zrobimy, słuchajcie, filmik bardzo ciekawy, uważam, bo przedstawiający Wam, jak wyglądać z klasą w podróży. Bo tyle, ile się naoglądałam, słuchajcie, w podróżach, jak ludzie nie przywiązują wagi do tego, jaką torbę podróżną biorą, do stylizacji, jak to w ogóle wygląda, że nie przedłużają jakby swojej estetyki tym, co im pomaga praktycznie w podróży. Więc chciałabym Wam przedstawić, jaki zrobiłam research, na co trafiłam i jak teraz podchodzę do tematyki podróży i mody podróżnej przede wszystkim. To jest taka jakby inna forma ubioru, inna ranga, więc chcę Wam to przedstawić, mój research, które torby bym Wam polecała, dlaczego, jak to u mnie się zmieniło z perspektywy czasu teraz i może tak właśnie podróżniczo troszkę wejdziemy w temat w następnym tygodniu. Życzę udanego tygodnia. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję za tych, co przybywają na kanał. Ściskam Was mocno i do zobaczenia wkrótce. Buziaczki! Pa!